Witajcie! Dzisiaj zajmiemy się stroną numer 17 w naszych książeczkach pięciolatka. Czytam polecenie. Policz, ile jest monet i banknotów poszczególnych nominałów. Narysuj odpowiednią liczbę kropek w pustych polach. Banknoty to są papierowe, a monety to są te takie metalowe, czyli na przykład złotówki, dwuzłotówki, pięciozłotówki to są monety, a dziesięciozłotówki papierowe to są banknoty. Tak? Dobra, to spróbujmy sobie policzyć razem. Zaczniemy od złotówek. Złotówki to są te takie szarawe, srebrne, tak? I tam jest na nich cyferka 1. 1 złoty. Dobra, policzmy razem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zgadza się? Czy wy również policzyłyście 8 złotówek? Spróbujmy jeszcze raz. Może teraz od dołu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, mamy 8 złotówek, więc tutaj w kredeczce narysujemy 8 kropek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeżeli trudno Wam się liczy, można też robić to w ten sposób, że rysujemy sobie jedną kropeczkę. Możemy też zrobić tak, że jak komuś ciężko policzyć te 8 kropeczek, to dla każdej złotówki po kolei rysujemy kropeczkę. Na przykład skreślamy sobie jedną złotówkę i rysujemy dla niej kropeczkę. 1, 2 i drugą kropeczkę. 3, trzecia kropeczka, 4, czwarta kropeczka, 5, piąta kropeczka, 6, szósta kropeczka, 7, siódma kropeczka i 8, ósma kropeczka. Sposób jest dowolny. Teraz spróbujmy policzyć dwuzłotówki, czyli srebrne w środku, żółte na zewnątrz, takie złotawe i mają cyferkę 2. To jest dwuzłotówka. Tak, świetnie. To liczymy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Mi wyszło 7. Sprawdźmy i policzmy jeszcze raz. Tym razem od dołu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I rysujemy 7 kropek. Albo liczymy do 7 kropek, albo tak jak poprzednio skreślamy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Przejdźmy do pięciozłotówek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pięciozłotówki to te, które mają cyfrę 5 w środku, tak? Pamiętacie, ile ich było? Tak, było ich 6, ale sprawdźmy, czy na pewno się nie pomyliliśmy. Tym razem będziemy liczyć od prawej do lewej. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Rysujemy 6 kropek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Świetnie. I zostały nam jeszcze banknoty 10-złotowe, czyli papierowe banknoty. 1, 2, 3, 4, 5. Czy na pewno dobrze? Spróbujmy jeszcze raz od góry. 1, 2, 3, 4, 5. I rysujemy 5 kropek. 1, 2, 3, 4, 5. Pamiętajcie, że możecie rysować kropki tak, aby na przykład skreślać sobie w tym samym momencie banknoty. Czyli pokazuję jeszcze raz drugi sposób. Mamy 10-złotówkę, skreślamy ją sobie i dla niej robimy jedną kropeczkę. Drugą skreślamy i drugą kropeczkę. Trzecią skreślamy, trzecią kropeczkę, czwartą skreślamy, czwartą kropeczkę i piątą 10-złotówkę skreślamy i mamy piątą kropeczkę i też się zgadza. Super, powodzenia!